Witaj serdecznie na blogu miesiącbezalkoholu.pl. Z tej strony Marcin i dzisiaj to opowiem o alkoholizmie. Definicja, symptomy, powody picia, konsekwencje dla zdrowia oraz wskazówki, jak sobie z tym poradzić. Wpis i nagranie będzie długie, ale myślę, że bardzo ważne i w samo sedno. Będzie też bardzo wiele wskazówek, więc myślę, że warto wysłuchać. No więc zaczynamy. Na początek definicja alkoholizmu. Czym jest alkoholizm lub inaczej mówiąc zaburzenie związane z nadużywaniem alkoholu? Alkoholizm ma miejsce wtedy, gdy kompulsywnie nadużywamy alkoholu pomimo jego negatywnych konsekwencji oraz kiedy doświadczamy stresu emocjonalnego, gdy nie pijemy. Alkoholizm to przewlekła nawracająca choroba, która jest zdiagnozowana na podstawie osoby spełniającej określone kryteria. Aby zdiagnozować alkoholizm, osoba musi spełniać dowolne dwa z poniższych kryteriów w tym samym 12-miesięcznym okresie. Używanie alkoholu w dużo większych ilościach lub przez dużo dłuższy czas niż pierwotnie zamierzano, brak możliwości ograniczenia spożycia alkoholu pomimo chęci, spędzanie dużo czasu na pozyskiwanie, używaniu czy regeneracji po alkoholu, zachcianki lub silna chęć spożywania alkoholu, niemożność wypełnienia głównych obowiązków w domu, pracy lub szkole z powodu spożywania alkoholu, nadużywanie alkoholu pomimo negatywnych problemów interpersonalnych lub społecznych, które mogą być spowodowane używaniem alkoholu, rezygnacja z wcześniejszych zajęć towarzyskich, zawodowych lub rekreacyjnych z powodu spożywania alkoholu, używanie alkoholu w sytuacjach niebezpiecznych fizycznie, takich jak prowadzenie pojazdów lub obsługiwanie maszyn, nadużywanie substancji pomimo obecności psychologicznego lub fizycznego problemu, który prawdopodobnie jest spowodowany właśnie spożywaniem alkoholu. Posiadanie wysokiej tolerancji, konieczność picia coraz większych lub częstszych ilości alkoholu, aby osiągnąć pożądany ten sam efekt. No i ostatnie, pojawienie się objawów odstawienia przy próbach zaprzestania spożywania alkoholu. Jakie są znaki ostrzegawcze alkoholizmu? Czasami znaki ostrzegawcze nadużywania alkoholu są dość łatwo zauważalne. Innym razem mogą zająć więcej czasu na objawienie się problemu. Kiedy uzależnienie od alkoholu zostaje wykryte na wczesnym etapie, szansa na pomyślne wyzdrowienie znacznie wzrasta. Typowe objawy alkoholizmu obejmują brak możliwości kontrolowania spożycia alkoholu, pragnienie alkoholu, gdy nie pijesz, przedkładanie alkoholu ponad osobistą odpowiedzialność, potrzeba dalszego picia pomimo wypitych lub sporych ilości w trakcie jednego posiedzenia, wydawanie znacznych pieniędzy na alkohol. Jeśli czujesz, że spożycie alkoholu odbija się na twoim życiu, ważne jest, aby znaleźć opcje leczenia, które pomogą ci rzucić nałóg. Podjęcie wyzwania alkoholowego i dołączenie do większej grupy osób z tym samym celem abstynencji to bardzo dobry test i początek drogi trzeźwienia.
Czy alkoholizm jest dziedziczny? Według danych i badań uważa się, że alkoholizm ma silny składnik dziedziczny, przy czym od 40 do 60% wariancji ryzyka przypisuje się właśnie tym czynnikom. Natomiast nie ma jednak prostego wzoru, który wyjaśniłby alkoholizm. Jest to wielopłaszczyznowa i złożona choroba, więc chociaż ktoś może odziedziczyć predyspozycję do tej choroby, geny nie w pełni determinują jej wynik. Sposób, w jaki czynniki środowiskowe wpływają na geny, odgrywa ważną rolę w chorobie. Na przykład przebywanie w pobliżu rodziców, którzy nadużywają alkoholu, kontakt z rówieśnikami nadużywającymi, czy picie po raz pierwszy w bardzo młodym wieku może wpływać na rozwój choroby w późniejszych latach. Powody, dla których ludzie piją. Wiele czynników może zwiększać ryzyko nadużywania alkoholu. Ludzie mogą sięgać po niego wyłącznie z jednego określonego powodu i stopniowo uzależniać się od picia lub mieć ich kilka. Oto niektóre przykłady. Złagodzić stres. Poleganie na alkoholu w celu zmniejszenia czynników stresogennych w życiu codziennym może wpływać na prawdopodobieństwo rozwoju alkoholizmu. Ponieważ alkohol działa depresyjnie i uspokajająco, picie wywołuje uczucie przyjemności. Jednak częste picie buduje tolerancję i wymaga spożywania większej ilości alkoholu, aby osiągnąć te same efekty. Czuć się dobrze. Spożywanie alkoholu może niektórym ludziom oderwać się od rzeczywistości. Daje poczucie ulgi w problemach, od których twój umysł może próbować uciec. Jednak ciągłe spożywanie alkoholu przez cały dzień lub tydzień może przekształcić się w poważny problem z piciem. Radzenie sobie ze stresem. Utrata członka rodziny lub przyjaciela może mieć wpływ na ciebie emocjonalnie, fizycznie i psychicznie. Alkohol może złagodzić smutek, który odczuwasz i jest używany, aby przetrwać trudne chwile. W zależności od alkoholu, nawet chwilowo może to przerodzić się w problem z piciem. Pokonać niepokój. Niektórzy ludzie z natury niespokojni, przez co nieustannie się martwią. Picie obniża zahamowania jednostki i sprawia, że czuje się ona bardziej komfortowo w sytuacjach społecznych. Z czasem może to jednak prowadzić do uzależnienia. Nawiązywanie nowych relacji i więzi. Wiele osób pije, ponieważ czuje, że ułatwi im to nawiązywanie nowych więzi za pomocą pijackiej odwagi. Niestety, więzi te często kończą się wraz z trzeźwieniem. Wstyd. Wstyd jest jedną z najtrudniejszych emocji, z którym wielu musi sobie poradzić, a także jedną z najbardziej traumatycznych. Chociaż alkohol może tymczasowo maskować wstyd fałszywymi uczuciami, powoduje również, że wiele osób angażuje się w lekkomyślne lub głupie zachowania, które później mogą wywołać jeszcze większy wstyd, co może spowodować spiralę w dół. Uraz. Specjaliści od leczenia alkoholizmu doświadczają pewnego rodzaju traumy praktycznie u każdego leczonego pacjenta. Istnieje wiele form traumy, ale wszystkie są bolesnymi wydarzeniami, w których ofiara nie miała empatycznego świadka. Dla wielu leczenie rozwiązywalnej traumy jest kluczem do ich wyzdrowienia.
Konsekwencje zdrowotne. Alkohol osłabia centralny układ nerwowy. U niektórych osób początkową reakcją może być stymulacja, ale gdy nadal pijesz, uspokajasz się. Zbyt dużo alkoholu wpływa na mowę, koordynację mięśni i ośrodki życiowe mózgu. Intensywne upijanie się może nawet spowodować zagrażającą życiu śpiączkę lub śmierć. Jest to szczególnie niepokojące, gdy bierzesz niektóre leki, które również osłabiają funkcję mózgu. Nadmierne picie może osłabić zdolność oceny i zmniejszyć zahamowania, prowadząc do złych wyborów i niebezpiecznych sytuacji lub zachowań, w tym wypadki samochodowe i inne rodzaje przypadkowych obrażeń, takie jak utonięcie, na przykład. Problemy w związku, słabe wyniki w pracy lub szkole, zwiększone prawdopodobieństwo popełnienia brutalnych przestępstw lub bycie ofiarą przestępstwa, problemy prawne, finansowe, problemy z nadużywaniem innych substancji, angażowanie się w ryzykowny seks bez zabezpieczenia, wykorzystywanie seksualne lub gwałt na randce, zwiększone ryzyko usiłowania lub popełnienie samobójstwa. Picie zbyt dużej ilości alkoholu przy jednej okazji lub przez dłuższy czas może powodować problemy zdrowotne, w tym choroba wątroby. Intensywne picie może powodować zwiększenie tkanki tłuszczowej w wątrobie, stłuszczenie wątroby, zapalenie wątroby, alkoholowe zapalenie wątroby, a w pewnym czasie nieodwracalne zniszczenie i zbliznowacenie tkanki wątroby, marskość. Problemy trawienne. Intensywne picie może spowodować zapalenie błony śluzowej żołądka, nieżyt żołądka, a także wrzody żołądka i przełyku. Może również zakłócać wchłanianie witamin z grupy B i innych składników odżywczych. Intensywne picie może uszkodzić też trzustkę lub doprowadzić do zapalenia. Problemy sercowe. Nadmierne picie może prowadzić do nadciśnienia i zwiększać ryzyko powiększenia serca, niewydolności lub udaru. Nawet pojedyncze intensywne sesje mogą spowodować poważną arytmię serca, zwaną migotaniem przedsionków. Powikłania cukrzycy. Alkohol zaburza uwalnianie glukozy z wątroby i może zwiększać ryzyko niskiego poziomu cukru we krwi, hipoglikemia. Jest to niebezpieczne, jeśli masz cukrzycę i jeśli używasz insuliny w celu obniżenia poziomu cukru we krwi. Funkcje seksualne i problemy z miesiączką. Nadmierne picie może powodować zaburzenia erekcji u mężczyzn. U kobiet może przerwać nawet miesiączkę. Problemy z oczami. Z biegiem czasu intensywne picie może powodować mimowolne szybkie ruchy gałek ocznych, oczopląs, a także osłabienie i porażenie mięśni oczu z powodu niedoboru witaminy B1, tiaminy. Niedobór tiaminy może być również związany z innymi zmianami mózgu, takimi jak nieodwracalna demencja, jeśli nie zostanie oczywiście szybko leczona. Wady wrodzone. Używanie alkoholu w czasie ciąży może powodować poronienie, może również powodować zespół alkoholowy płodu, prowadzący do urodzenia dziecka, które ma problemy fizyczne i rozwojowe trwające przez całe życie.
Uszkodzenie kości. Alkohol może wpływać na utratę masy kostnej, która może prowadzić do przerzedzenia kości, osteoporozy i zwiększonego ryzyka złamań. Alkohol może również uszkadzać szpik kostny, który wytwarza komórki krwi. Może to doprowadzić i spowodować niską liczbę płytek krwi, co z kolei prowadzi do powstania siniaków i krwawień. Powikłania neurologiczne. Nadmierne picie może wpływać na układ nerwowy, powodując drętwienie i ból dłoni i stóp, zaburzenia myślenia, demencję i utratę pamięci krótkotrwałej. Osłabiony układ odpornościowy, nadmierne spożywanie alkoholu może utrudniać organizmowi opieranie się chorobom, zwiększając ryzyko zarażeń i zakażeń, zwłaszcza zapalenia płuc. Zwiększone ryzyko raka. Długotrwałe, nadmierne spożywanie alkoholu wiąże się z wyższym ryzykiem wielu nowotworów, w tym raka jamy ustnej, gardła, wątroby, przełyku, okrężnicy i piersi. Nawet umiarkowane picie może zwiększyć ryzyko raka piersi. Interakcje leków i alkoholu. Niektóre leki oddziałują z alkoholem, zwiększając jego toksyczne działanie. Picie podczas przyjmowania tych leków może zwiększyć lub zmniejszyć ich skuteczność lub uczynić je niebezpiecznymi. Więc jak przestać pić? Pokonanie uzależnienia od alkoholu może być długą i wyboistą drogą. Czasami może się nawet wydawać niemożliwe, ale tak nie jest. Jeśli jesteś gotowy przestać pić i chcesz otrzymać potrzebne wsparcie, możesz wyleczyć się zarówno z alkoholizmu, jak i nadużywania alkoholu. Bez względu na to, jak bardzo pijesz lub jak bardzo bezsilny się czujesz. I nie musisz wcale czekać, aż osiągniesz dno. W każdej chwili możesz wprowadzić zmiany. Niezależnie od tego, czy chcesz całkowicie zrezygnować z picia, czy ograniczyć się do zdrowszego poziomu życia, te wskazówki pomogą Ci już dziś rozpocząć drogę do trzeźwienia. Większość ludzi z problemami alkoholowymi nie powinna oczekiwać jednej wielkiej, nieoczekiwanej zmiany nawyków związanych z piciem. Powrót do zdrowia jest zwykle procesem bardziej stopniowym. We wczesnych stadiach zmian ogromną przeszkodą jest zaprzeczanie problemu, który istnieje. Nawet po przyznaniu się, że masz problem z piciem, możesz nadal szukać wymówek i ociągać się z leczeniem. Jeśli nie masz pewności, czy jesteś gotowy na zmianę lub walczysz nadal z decyzją, pamiętaj, że warto pomyśleć o kosztach i korzyściach każdego wyboru. No więc oto ocena kosztów i korzyści picia. Jakie są korzyści z picia? Pomaga mi zapomnieć o moich problemach. Dobrze się bawię, kiedy piję. To mój sposób na relaks, odprężenie po stresującym dniu. Korzyści z niepicia. Moje relacje prawdopodobnie się poprawią. Czułbym się lepiej psychicznie i fizycznie. Miałem więcej czasu i energii na ludzi i zajęcia, na których mi zależy. Koszty picia. Problemy w moich związkach. Czuję się przygnębiony, niespokojny, zawstydzony. Przeszkadza mi w wykonywaniu pracy i obowiązkach rodzinnych. Koszty niepicia.
Musiałbym znaleźć inny sposób radzenia sobie z moimi problemami. Straciłbym swoich kumpli od picia. Musiałbym zmierzyć się z obowiązkami, które ignorowałem. Wyznacz cele i przygotuj się na zmianę. Gdy już podejmujesz decyzję o zmianie, następnym krokiem jest ustalenie jasnych celów związanych z piciem. Im bardziej konkretne, realistyczne, jasne cele, tym lepiej. Pierwszy przykład. Przestanę pić całkowicie alkohol. Moja data rezygnacji to, no i określona data. Przykład drugi. Mój cel picia. Przestanę pić w dni powszednie, począwszy od, no i tutaj wpisujesz określony dzień. Ograniczę picie w soboty i niedzielę do nie więcej niż 3 drinków. Lub na przykład po 3 miesiącach ograniczę picie w weekendy jeszcze bardziej do maksymalnie jednego drinka w weekend. Czy chcesz całkowicie przestać pić, czy po prostu ograniczyć spożycie? Jeśli twoim celem jest ograniczenie picia, zdecyduj, w które dni będziesz pić i na ile sobie możesz pozwolić. Postaraj się poświęcić co najmniej 2 dni w tygodniu, kiedy w ogóle nie będziesz pić. Kiedy też chcesz przestać pić lub zacząć pić mniej? Jutro, w ciągu tygodnia, w następnym miesiącu, w ciągu 6 miesięcy. Jeśli próbujesz przestać pić, ustaw konkretną datę rzucenia picia. Pozbądź się pokus. Usuń alkohol, przybory barowe i inne związane z alkoholem akcesoria z domu i biura. Ogłoś swój cel. Poinformuj znajomych, członków rodziny i współpracowników, że próbujesz przestać lub ograniczyć picie. Jeśli piją, poproś ich, aby wsparli twój powrót do zdrowia, nie robiąc tego przy tobie. Mów otwarcie o swoich nowych limitach. Wyjaśnij, że picie nie będzie dozwolone w twoim domu i że możesz nie być w stanie uczestniczyć w wydarzeniach, podczas których podawany jest alkohol, bynajmniej na początku etapu trzeźwienia. No i unikaj złych wpływów. Oddal się od ludzi, którzy nie wspierają twoich wysiłków, aby przestać pić lub szanować ustawione przez ciebie ograniczenia. Może to oznaczać rezygnację z niektórych przyjaciół i powiązań społecznych. Wyciągaj wnioski z przeszłości. Zastanów się nad wcześniejszymi próbami zaprzestania lub ograniczenia picia. Co zadziałało, co się nie stało, co może tym razem zrobić inaczej, aby uniknąć pułapek. To, czy uda Ci się skutecznie ograniczyć picie, zależy od powagi problemu z piciem. Jeśli jesteś alkoholikiem, co z definicji oznacza, że nie jesteś w stanie kontrolować swojego picia, najlepiej spróbować całkowicie przestać. Ale jeśli nie jesteś gotowa zrobić ten krok lub jeśli nie masz aż takiego problemu z nadużywaniem alkoholu, ale chcesz go po prostu ograniczyć, wesprzeć, z powodów osobistych lub zdrowotnych, pomocne mogą być poniższe wskazówki. Ustal swój cel picia. Wybierz limit tego, ile będziesz pić, ale upewnij się, że twój limit to nie więcej niż jeden drink dziennie i staraj się mieć kilka dni w tygodniu, kiedy w ogóle nie będziesz pił alkoholu. Zapisz swój cel picia i trzymaj go w miejscu, w którym często będziesz go widzieć, na przykład w telefonie lub na przyklejonej taśmą do lodówki kartce.
Rejestruj swoje picie. Aby pomóc osiągnąć swój cel, przez 3 do 4 tygodni zapisuj za każdym razem, kiedy pijesz i ile pijesz. Przeglądając wyniki, możesz być zaskoczony swoimi cotygodniowymi nawykami picia. Ogranicz picie w domu. Spróbuj ograniczyć spożycie lub usunąć alkohol całkowicie z domu. O wiele łatwiej jest uniknąć picia, jeśli nie masz wokół siebie pokus. Pij wolniej, kiedy pijesz, popijaj powoli i zrób 30-minutową przerwę. Lub ogranicz lub pijaj powoli i zrób 30-minutową przerwę lub godzinę pomiędzy drinkami. Lub pij też napoje gazowane, wodę, sok między napojami bezalkoholowymi i alkoholowymi. Picie na pusty żołądek nigdy nie jest dobrym pomysłem, więc podczas picia upewnij się, że jesz. Zaplanuj też jeden dzień lub dwa bez alkoholu w tygodniu. Następnie spróbuj przestać pić przez tydzień lub nawet miesiąc. Zanotuj, jak się czujesz fizycznie i psychicznie w te dni. Uznanie korzyści może pomóc Ci ograniczyć alkohol na dobre. Oto wskazówki dotyczące znalezienia lepszego leczenia uzależnień. Nie ma magicznej kuli ani jednego leczenia, które działałoby dla każdego. Potrzeby każdego są inne, więc ważne jest, aby znaleźć program, który będzie dla Ciebie odpowiedni. Każdy program leczenia uzależnienia od alkoholu powinien być stosowany do Twoich wyjątkowych problemów i sytuacji. Leczenie nie musi być ograniczone do lekarzy i psychologów. Powinno dotyczyć czegoś więcej niż tylko nadużywania alkoholu. Uzależnienie wpływa na całe Twoje życie, w tym relacje, karierę zawodową, zdrowie, samopoczucie psychiczne. Sukces leczenia zależy od badania, w jaki sposób nadużywanie alkoholu wpłynęło na Ciebie i wypracowania nowego stylu życia. Zaangażowanie i konsekwencja są kluczowe. Wychodzenie z uzależnienia od alkoholu lub intensywnego picia nie jest procesem szybkim i łatwym. Ogólnie rzecz biorąc, im dłuższe i bardziej intensywne spożywanie alkoholu, tym dłuższa i bardziej intensywna terapia będzie Ci potrzebna. Jednak niezależnie od długości programu leczenia w tygodniach lub miesiącach, długoterminowa opieka kontrolna ma kluczowe znaczenie dla powrotu do zdrowia. Uzyskaj pomoc w przypadku innych problemów zdrowotnych lub psychicznych. <clears throat> Ludzie często nadużywają alkoholu, aby złagodzić objawy nierozpoznanego problemu ze zdrowiem psychicznym, takie jak depresja lub lęk. Szukając pomocy w przypadku uzależnienia od alkoholu, ważne jest również, aby leczyć wszelkie inne problemy psychologiczne, których doświadczasz. Twoja najlepsza szansa na wyzdrowienie to połączenie leczenia zdrowia psychicznego i uzależnienia jednocześnie. Bezpieczne odstawienie alkoholu.
Kiedy pijesz dużo i często, twoje ciało staje się fizycznie uzależnione od alkoholu i przechodzi przez odstawienie, jeśli nagle przestajesz pić. Objawy wahają się od łagodnych do ciężkich i obejmują ból głowy, drżenie, nudności, wymioty, lęk, niepokój, skurcze żołądka, biegunka, kłopoty ze snem lub koncentracją, podwyższone tętno i ciśnienie krwi. Objawy odstawienia alkoholu zwykle pojawiają się w ciągu kilku godzin po zaprzestaniu picia, osiągają szczyt w ciągu 1 do 2 dni i ustępują w ciągu 5 dni. Ale u niektórych alkoholików odstawienie jest nie tylko nieprzyjemne, może też zagrażać życiu. Jeśli długotrwale pijesz, możesz potrzebować detoksykacji nadzorowanej przez lekarza. Detoks można przeprowadzić ambulatoryjnie w szpitalu lub ośrodku leczenia odwykowego, gdzie można przepisać leki zapobiegające powikłaniom medycznym i łagodzące objawy odstawienia. Poszukaj pomocy medycznej w nagłych przypadkach, jeśli wystąpi którykolwiek z następujących objawów odstawienia: silne wymioty, dezorientacja, gorączka, halucynacje, ekstremalne pobudzenie, drgawki. Wymienione powyżej objawy mogą być oznaką ciężkiej postaci odstawienia alkoholu, zwanej delirium tremens. Ten rzadki stan nagły powoduje niebezpieczne zmiany w sposobie, w jaki mózg reguluje krążenie i oddychanie. Dlatego ważne jest, aby natychmiast udać się do szpitala. Uzyskaj wsparcie. Niezależnie od tego, czy decydujesz się walczyć z uzależnieniem od alkoholu, idąc na odwyk, przechodząc terapię lub podejmując samodzielne leczenie, wsparcie jest niezbędne. Wychodzenie z uzależnienia lub nadużywania alkoholu jest znacznie łatwiejsze, gdy masz ludzi, na których możesz polegać, aby uzyskać zachętę, pocieszenie i wskazówki. Wsparcie może pochodzić od członków rodziny, przyjaciół, doradców, innych zdrowiejących alkoholików, pracowników służby zdrowia, osób ze wspólnoty wyznaniowej lub grupy osób, np. naszego bloga. Dołącz do uczestników. Oprzyj się na bliskich przyjaciołach i rodzinie. Wsparcie przyjaciół i członków rodziny jest nieocenionym atutem w powrocie do zdrowia. Jeśli nie masz ochoty zwracać się do bliskich znajomych, ponieważ wcześniej ich zawiodłeś, rozważ korzystanie z poradnictwa dla par, terapii rodzinnej. Zbuduj trzeźwą sieć społecznościową. Jeśli twoje poprzednie życie towarzyskie kręciło się wokół alkoholu, będziesz musiał nawiązać nowe znajomości. Ważne jest, aby mieć trzeźwych przyjaciół, którzy będą wspierać twój powrót do zdrowia. Spróbuj wziąć udział w zajęciach, dołączyć do kółek hobbystycznych, zgłosić na wolontariat lub uczestniczyć w wydarzeniach swojej społeczności. Dołącz do grupy wsparcia w wyzdrowieniu, takiej jak nasza, i bądź aktywnym uczestnikiem. Spędzanie czasu z ludźmi, którzy dokładnie rozumieją, przez co przechodzisz, może być bardziej ozdrawiające. Może również skorzystać z wspólnych doświadczeń członków grupy i dowiedzieć się, co zrobili inni, aby zachować trzeźwość.
Zbuduj nowe style życia. Chociaż wytrzeźwienie jest ważnym pierwszym krokiem, to dopiero początek powrotu do zdrowia po uzależnieniu od alkoholu lub intensywnym piciu. Rehabilitacja lub profesjonalna terapia mogą pomóc Ci zacząć na drodze do wyzdrowienia, ale aby pozostać bez alkoholu przez dłuższy czas, musisz zbudować nowe, sensowne życie, w którym picie nie ma już miejsca. 5 kroków do trzeźwienia stylu życia to: po pierwsze, dbaj o siebie. Aby zapobiec wahaniom nastroju i zwalczyć apetyt, skoncentruj się na prawidłowym odżywianiu i dużej ilości snu. Ćwiczenia są również kluczowe, uwalniają endorfiny, łagodzą stres i promują dobre samopoczucie emocjonalne. Zbuduj swoją sieć wsparcia. Otaczaj się pozytywnymi wpływami i ludźmi, którzy sprawiają, że czujesz się dobrze. Im więcej inwestujesz w innych ludzi i swoją społeczność, tym więcej masz do stracenia, co może ci zachować motywację na ścieżce regeneracji. Rozwijaj nowe zajęcia i zainteresowania. Znajdź nowe hobby, wolontariat lub pracę, która daje poczucie sensu i celu. Kiedy zrobisz rzeczy, które uważasz za satysfakcjonujące, poczujesz się lepiej, a picie będzie mniej atrakcyjne. Kontynuuj leczenie. Twoje szanse na pozostawienie trzeźwym zwiększają się, jeśli uczestniczysz w grupie wsparcia, tak jak nasza, lub jesteś zaangażowany w terapię lub program leczenia ambulatoryjnego. Radź sobie ze stresem w zdrowy sposób. Nadużywanie alkoholu jest często błędną próbą radzenia sobie ze stresem. Znajdź zdrowsze sposoby na kontrolowanie poziomu stresu, takie jak ćwiczenia, medytacja lub inne techniki relaksacyjne. Bądź świadom wyzwalaczy i zachcianek. Apetyt na alkohol może być intensywny, szczególnie w ciągu pierwszych 6 miesięcy po opuszczeniu picia. Dobra terapia alkoholowa przygotowuje cię na te wyzwania, pomagając rozwinąć nowe umiejętności radzenia sobie z stresującymi sytuacjami, głodem alkoholu i społeczną presją picia. Unikanie czynników wywołujących picie. Unikaj rzeczy, które wywołują twoją chęć picia. Jeśli określone osoby, miejsca lub czynności wywołują głód alkoholu, staraj się ich unikać. Może to oznaczać dokonanie poważnych zmian w twoim życiu społecznym, na przykład znalezienie nowych rzeczy do robienia z starymi kumplami od alkoholu, a nawet porzucenie tych przyjaciół i znalezienie nowych. Poćwicz mówienie nie alkoholowi w sytuacjach społecznych. Bez względu na to, jak bardzo się starasz unikać alkoholu, prawdopodobnie będą chwile, w których zaproponują ci drinka. Przygotuj się na nie, a jak odpowiesz stanowczym, ale uprzejmym nie dzięki. Kiedy zmagasz się z głodem alkoholu, wypróbuj następujące <clears throat> strategie. Porozmawiaj z wspierającym twoje wyzwanie znajomym, członkiem rodziny, przyjacielem lub kimś innym tobie bliskim. Idź na spacer, posłuchaj muzyki, posprzątaj dom, załatw sprawy lub wykonaj jakieś szybkie zadanie. Przypomnij sobie o powodach, dla których nie pijesz.
Zaakceptuj tę chęć, zlikwiduj ją, zamiast próbować z nią walczyć. Nazywa się to zachęcaniem do surfowania, czyli pomyśl o swoim pragnieniu, jego fali oceanicznej, która wkrótce zbije się, pęknie i rozproszy. Kiedy pokonasz pragnienie, nie próbuj walczyć, osądzać go lub ignorować. Zobaczysz, że mija szybciej niż myślisz. No i na koniec radzenie sobie z niepowodzeniami w drodze, w procesie trzeźwienia. Powrót do zdrowia w procesie trzeźwienia po spożyciu alkoholu to proces, który często wiąże się z niepowodzeniami. Nie poddawaj się podczas nawrotu lub kiedy się poślizgniesz. Nawrót picia. Nawrót picia nie oznacza, że ponosisz porażkę lub że nigdy nie będziesz w stanie osiągnąć swojego celu. Każdy nawrót picia jest okazją do nauczenia się ponownego zaangażowania w trzeźwość, więc prawdopodobieństwo nawrotu będzie mniejsze w przyszłości. Co robić, jeśli się poślizgniesz? No po pierwsze, pozbądź się alkoholu. I unikaj miejsca, w którym zaliczyłeś wpadki. Przypomnij sobie, że jeden drink lub krótka przerwa nie musi przerodzić się w pełny nawrót. No i nie pozwól, aby poczucie winy lub wstydu powstrzymywało cię przed powrotem na właściwe tory. Zadzwoń natychmiast też po poradę do bliskiej ci osoby, doradcy lub wspierającego przyjaciela. Bardzo długie nagranie, 25 minut, jasny gwint. Dzięki wielkie za wysłuchanie, pewnie mało kto dotrwa do samego końca, ja sam ledwo, ledwo dotarłem. I do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Trzymaj się gorąco, cześć.